Miejsce, w które Was dzisiaj zabieramy, jest miejscem szczególnie dla nas ważnym. To właśnie tutaj zrodził się pomysł realizacji podziemnej Polski. W tych murach, które skrywają niejedną tajemnicę, pojawiliśmy się z kamerą kilkanaście razy. Wszystko po to, aby dokładnie opowiedzieć Wam niesamowitą historię Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Międzyrzecki Rejon Umocniony lub gdyby użyć poprawnej nazwy, to Umocniony Łuk Odry i Warty, został stworzony przez Niemców w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego dla ochrony wschodniej granicy kraju. M R U składa się z trzech odcinków. Odcinek północny opiera się o rzekę Wartę pod Gorzowem, gdzie styka się z południową flanką wału pomorskiego. Odcinek centralny ciągnie się od Kurska przez Kęszycę, Pniewo do Boryszyna i jest najsilniej ufortyfikowanym odcinkiem systemu umocnień. Odcinek południowy przebiega od Lubrzy do Odry, gdzie łączy umocnienia M R U z linią środkowej Odry.
W pobliżu miejscowości Kęszyca został wybudowany kompleks koszarowy przeznaczony dla załogi fortecznej pobliskich umocnień. Obiekt, przy którym się znajdujemy, to jeden z pancerwerków. Nazwa ta została nadana przez propagandę niemiecką ciężkim schronom bojowym wznoszonym na zachodniej i wschodniej granicy trzeciej Rzeszy. W skład Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego wchodziły osiemdziesiąt trzy schrony określane jako pancerwerki, z czego pięćdziesiąt trzy z nich zostały wyposażone w takie właśnie sześciostrzelnicowe kopuły dwadzieścia P siedem. Ze względu na wstrzymanie przez Hitlera rozbudowy Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, wszystkie pancerwerki posiadają odporność klasy B lub B jeden, czyli grubość ścian wynosiła w nich odpowiednio metr i półtora, natomiast grubość pancerza wynosiła od stu dwudziestu do dwustu pięćdziesięciu milimetrów. Standardowe wyposażenie schronów składało się z czterech karabinów maszynowych zgrupowanych po dwa w kopułach dwadzieścia P siedem, granatnika fortecznego M dziewiętnaście i fortecznego miotacza ognia oraz karabinu maszynowego osłaniającego wejście umieszczonego za płytą typu siedem P siedem.
Rozmach i ogrom prac zrealizowanych podczas wznoszenia Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego możemy ocenić podczas zwiedzania systemu podziemnych tuneli, jak i nadziemnych fortyfikacji. Niemcy w celu zabezpieczenia dostaw w terenie, gdzie nie występowały utwardzone drogi, doprowadzali linie kolejowe, po których poruszały się pociągi dostarczające pancerze stalowych kopuł o wadze kilkudziesięciu ton oraz inne materiały budowlane.
Pomimo tego, że w skład Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego wchodziły osiemdziesiąt trzy schrony, to większość ludzi interesuje się M R U ze względu na system podziemny. Gigantyczne korytarze, które miały za zadanie skomunikować dwadzieścia jeden obiektów, istnieją do dzisiaj. Potężne schrony, w których znajdowały się kompleksy pomieszczeń magazynowych, koszary, sanitariaty, maszynownie czy kuchnie, połączone były ze sobą tunelami osadzonymi w najgłębszym miejscu aż czterdzieści dziewięć metrów pod ziemią. W części tuneli poruszała się elektryczna kolejka wąskotorowa, w pozostałych transport odbywał się przy wykorzystaniu wózków ręcznych. Łączna długość wybudowanych podziemi to ponad trzydzieści dwa kilometry.
Fortyfikacje wyposażone były we wszystkie niezbędne do funkcjonowania urządzenia: oświetlenie, wentylację, wodociągi, kanalizację, system łączności.
W połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w podziemiach centralnego odcinka ukryte zostały zakłady produkujące części do silników samolotowych zakładów Daimler. Jedną z pozostałości po zakładach jest także hala, która znajduje się w okolicach jedynego wybudowanego wjazdu do systemu A sześćdziesiąt cztery.
System tuneli komunikacji podziemnej został zaprojektowany i wykonany tak, żeby ich poziom lekko się wznosił, co pozwalało wykorzystać grawitację do odwadniania podziemi. Część wody płynęła w kierunku północnym, a druga w kierunku południowym. Przy wylotach odwadniających były wyjścia awaryjne, jedno w rejonie linii kolejowej Staropole-Gościkowo i trzy na stronie północnej, w tym w dwóch przewidziano możliwość opuszczenia podziemi przez załogę.
W trakcie najintensywniejszych prac związanych ze wznoszeniem umocnień w okolicy wybudowano tymczasowe obozy. W barakach o konstrukcji drewnianej kwaterowano pracowników zatrudnionych przy budowie. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do czterdziestego piątego mieszkali w nich przymusowi robotnicy z terenu całej Europy. Najbardziej rozbudowany był obóz pracy nad jeziorem Paklicko Małe w okolicach dzisiejszej miejscowości Wysoka.
Budowę grupy warownej Ludendorff rozpoczęto na przełomie trzydziestego piątego i trzydziestego szóstego roku poprzez wzniesienie na szczycie Lisiej Góry, położonej w zakolu rzeki Obry na północ od miejscowości Stary Dworek, schronu oznaczonego numerem pięćset dwadzieścia dwa. Ze schronem łączyły się dwie tak zwane odosobnione wieże. Na wzgórzu wzniesiono jeszcze trzy schrony. Wszystkim obiektom nadano na propagandową nazwę pancerwerków i jednolitą numerację. Schrony połączone zostały podziemnymi poternami, a w podziemiach znajdowały się także koszary, prawdopodobnie dla obsługi baterii artyleryjskiej znajdującej się nieopodal i obiektów magazynowych. Grupa warowna Ludendorff traktowana była jako grupa eksperymentalna, stąd spotkać można tutaj duże zróżnicowanie zastosowanych elementów. W trzydziestym ósmym roku jedna z wież odosobnionych rozbudowana została o kazamaty armaty przeciwpancernej kalibru trzydzieści siedem milimetrów. Był to jedyny taki obiekt zbudowany we wschodnich fortyfikacjach Niemiec.
Po wojnie wszystkie obiekty grupy warowej Ludendorff zostały wysadzone w powietrze i obecnie są zniszczone w różnym stopniu. Teren grupy jest opuszczony. Bardzo duże niebezpieczeństwo stanowią ruiny schronów, szczególnie otwarte szyby prowadzące do zasypanych podziemi. Na wzgórzu znajdują się również inne groźne pozostałości wojny, takie jak drut kolczasty czy potykacze forteczne.
dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Międzyrzecki Rejon Umocniony został przełamany przez czterdziestą czwartą Brygadę Pancerną pułkownika Josifa Gusakowskiego oraz tysiąc czterysta pięćdziesiąty czwarty Pułk Artylerii Pancernej pułkownika Mielnikowa. Na czele kolumny poruszał się trzeci Batalion Czołgów majora Karabanowa. Największe walki miały miejsce przy pancerwerku siedem siedem pięć, gdzie wojska radzieckie obezwładniły strzelnicę kopuł, a fizylierzy i saperzy oczyścili przedpole, po czym wdarli się na strop obiektu i obrzucili strzelnicę ładunkami.
Rosjanie w trakcie przełamania centralnego odcinka Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego nie stracili żadnego czołgu. W trakcie walk poległ major Karabanow, który zginął dowodząc z otwartego włazu. Jego pomnik stoi obecnie w centrum wsi Wysoka. Corocznie trzydziestego stycznia we wsi odbywają się uroczystości upamiętniające rocznicę przełamania Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego.
piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zamknięto kratą wejście do systemu podziemnej trasy turystycznej. trzydziestego pierwszego grudnia okratowano pozostałe wejścia do systemu. Od tej pory można system zwiedzać wyłącznie z przewodnikiem. Jeżeli chcecie na własną rękę się tutaj dostać, zastanówcie się, czy warto. Miejsce to jest szczególnie niebezpieczne, a na przełomie ostatnich dwudziestu pięciu lat doszło tutaj do czterech śmiertelnych wypadków.
Ruch turystyczny obsługiwany jest przez dwie trasy turystyczne, które co roku odwiedza kilkaset tysięcy osób. Zimą podziemia przechodzą we władanie nietoperzy, które w ilościach dochodzących do trzydziestu pięciu tysięcy sztuk zamieszkują poniemiecką budowlę.
Pomimo tego, że zakładanych planem prac nigdy nie ukończono i zaniechano dalszej budowy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, to, co wzniesiono, jest aktualnie zaliczane do jednych z największych fortyfikacji obronnych wybudowanych w Europie w dwudziestym wieku. Dzisiaj, po osiemdziesięciu latach, Międzyrzecki Rejon Umocniony stanowi jedną z największych atrakcji fortyfikacyjnych świata.